Tom siedemdziesiąty drugi, Siódmy Wojownik, rozdział czternasty. Jeszcze raz obejrzałem radiostację. Było to niewielkie, nowoczesne urządzenie. Jeżeli coś się w nim zepsuło, to zapewne trzeba było naprawić cały podzespół na jednej z płyt. Nie wchodziła w grę wymiana uszkodzonego opornika, kondensatora czy układu scalonego. Mimo to wszystko rozmontowałem i zaniosłem do swojego pokoju. Słyszałem, że w sali balowej trwała zabawa, z chóralnym śpiewem refrenów znanych piosenek. Za trzecim kursem, gdy wchodziłem na pierwsze piętro wschodniego skrzydła, by przez ganek dostać się do baszty nad bramą, zobaczyła mnie Marion, która wyszła na korytarz. Natychmiast podbiegła do mnie. Co robisz? Zapytała zaniepokojona. Niosę radiostację, powiedziałem zgodnie z prawdą. Pod prawą pachą miałem pudło, w lewej ręce zwoje kabli. Gdzie ją niesiesz? Dopytywała się. Do swojego pokoju, żeby odmarzła, odparłem. Pójdę z tobą. Pomogła mi przytrzymując drzwi po drodze i gdy weszła do mojej komnaty, z ciekawością się po niej rozejrzała. Od razu zauważyła monitor z pękniętym ekranem. Dotknęła go i spojrzała na mnie zdziwiona. Gdzie ty trzymałeś ten sprzęt? Pytała z niedowierzaniem. Elektronika to nie mięso, żeby ją trzymać w zamrażarce. Była w dobrym, bezpiecznym miejscu w wieży, odpowiedziałem, montując radiostację. To jest dobre miejsce? Przecież tam panuje temperatura niewiele wyższa od tej na zewnątrz. W pomieszczeniu z radiostacją był piecyk, grzejnik i okna. Ale, kropka, ktoś się postarał, żeby piec zgasł, a okna były otwarte. Kto? Nie wiem. Nie wiesz? Patrzyła na mnie oburzona. Łączysz sobie kabelki i udajesz, że nie wiesz, ale ty po prostu mi nie ufasz. Naprawdę. Moje pytanie i moja mina chyba wystraszyły Marion. To jedno stwierdzenie wytrąciło ją z równowagi, bo cofnęła się o krok, a wyraz jej twarzy złagodniał. To tak jakby lodowa maska rozpłynęła się. Co masz na myśli? Czego szukałaś na zamkach w Bolczowie i we Wleniu? O co ci chodzi? Kiedy ostatnio byłaś w Toruniu? Co? Profesor Świderkowski mocno przeżył spotkanie z tobą, Jarlem i Morganem. Marion próbowała wrócić do stanu dawnej pewności siebie, ale bezskutecznie. Kiedy uśmiechnąłem się triumfalnie, zrozumiała, że wygrałem i nie potrafiła dłużej udawać. Wyglądała na zrezygnowaną. Usiadła przy stole z opuszczoną głową. Nie zachowuj się jak uczeń złapany przez nauczyciela na paleniu papierosów. Strofowałem ją. Będziesz teraz udawać skruchę? Może jeszcze powiesz, że Norweg zmusił cię do współpracy? Nie, usłyszałem cichą odpowiedź. Więc co wymyślisz? Nic.
Nic. To po co tu jeszcze jesteś? W ciszy, jaka zapanowała, dokończyłem podłączanie kabli i połączyłem radiostację z gniazdkiem w ścianie. Nie zapaliła się nawet kontrolka wskazująca, że do sprzętu dociera prąd. Ze złością wyrwałem wtyczkę z prądu. Marion spojrzała na mnie pytająco. Zepsuta na amen? Zapytała. Tak, powiedz swojemu pryncypałowi, że radio jest kaput. Wściekły usiadłem na łóżku. To nie jest mój szef. Gdyby tak nie było, to tak łatwo nie dopuściłby cię do swoich tajemnic. Gdy rozmawiałem z nim w sali balowej, przyszłaś i po prostu dołączyłaś do nas, odgrywając niedowiarka. Nie wiedziałem, czy mam czekać na rozwój wypadków na zamku, pozwolić Jarlowi na działanie wiedząc, że przecież nas wszystkich i tak nie wymorduje. Po prostu nie chciał, żebym mógł otrzymać pomoc z zewnątrz, a pogoda okazała się jego sprzymierzeńcem, odcinając nas od świata. Marion wstała i podeszła do mnie. Podeszła tak blisko, że biodrem prawie dotykała mojej głowy. Ręką przeczesała moje włosy i uklękła, opierając się na moim kolanie. Zajrzała mi w oczy. Paweł, szepnęła. Nie odpowiadałem. To nie jest tak, jak myślisz, powiedziała. Błagam cię, zaufaj mi. To gdy tańczyliśmy. To, co wtedy było między nami, było prawdziwe. Jarla poznałam przypadkiem i wynajął mnie jako przewodnika po Polsce. Przypadkowo wmieszał mnie w swoje sprawy, a potem straszył, że będę ukarana za napaść na profesora. Bo ty pewnie widziałeś moją twarz. Potem poznałam cię w pociągu i poczułaś się pewnie, bo od razu nie wezwałem policji. Tak, ale wiedziałam, że jesteś dobrym człowiekiem i od tamtej pory myślałam, jak z tobą porozmawiać, co zrobić, żebyś pomógł mi wyrwać się z tego układu. W tym momencie do pokoju wpadł jak burza gwóźdź. Spojrzał na stół z radiostacją i na Marion klęczącą przede mną. O, sorry, rzekł speszony. Szukałem państwa, bo już za pięć minut północ. Zniknął tak szybko, jak się pojawił. Chyba musimy iść, stwierdziłem wstając. Marion wstała i oparła się na moim ramieniu. Jak małżeństwo, właściciele zamku. Przeszliśmy do sali balowej. Przywitały tam nas same zaciekawione spojrzenia. Policzki Marion barwą przypominały dojrzewające wiśnie. Morgan podał nam wysokie kieliszki z szampanem marki Moet i Chandon. Oczywiście z zapasów Jarla. Wspólnie wznieśliśmy toast i życzyliśmy sobie udanego nowego roku, zdrowia i wszystkiego najlepszego. Panie Pawle, zwrócił się do mnie Jarl dyskretnie odprowadzając na bok. Wygląda pan z Marion na bardzo szczęśliwego. Gratuluję wyboru.
To bardzo dobra dziewczyna. To nie jest tak, jak pan myśli. Pokręciłem głową. Może dzięki Marion czułem się szczęśliwy, ale pan jest powodem moich trosk z każdą chwilą większych. Co się stało? Norweg wydawał się być zdziwionym. Radiostacja, tak, jest zepsuta. I to moja sprawka, drwił Norweg. Wykonawcą był Morgan. Doprowadził do zniszczenia sprzętu przez mróz, ale i sam przez otwory wentylacyjne włożył do skrzynki rozgrzane w piecu stalowe pręciki, które poprzepalały części. To profesjonalna robota. Czemu Morgan miałby to robić? Żebym nie otrzymał pełnego dossier pana osoby. A ma pan niepełne? Tak. I czego się pan z niego dowiedział? Oprócz rzeczy, o których pan opowiadał, to że jest pan kolekcjonerem dzieł sztuki, szczególnym, bo u pana odnajdują się te, które uważane są za zaginione od czasu wojny. Plotki. Jarl lekceważąco machnął ręką. Po co panu pasek situsian? Chcę poznać tych niezwykłych ludzi. Zastąpię Artura i zwołam synod. Wie pan, jak to zrobić? Tak samo jak ostatni, ten w Szwajcarii, przez odpowiednie ogłoszenie w Herald Tribune. Niech pan mi nie przeszkadza, a nikomu na zamku nic się nie stanie i Marion zostanie z panem. Moja w tym głowa. Pan mnie obraża. Nie potrzebuję pana pomocy, by Marion. Wierzę. Przepraszam pana, Jarl uspokajająco położył mi dłoń na ramieniu. Może zawrzemy układ? Nie, odparłem zdecydowanie. Podeszła do nas Kasia i przerwała naszą rozmowę. Złożyłem jej życzenia, bardziej osobiste, podobnie jak młodzieży. Puzio włączył balladę i z Marion stanęliśmy naprzeciwko siebie. Za zaufanie. Wzniosła toast. Za zaufanie. Odpowiedziałem, bo w jej oczach dostrzegłem dobrze mi znane ciepło. Kwadrans po północy Puzio poprowadził nas na szczyt wieży. Chciał podnieść klapę, ale nie dał rady. Tak ciężka była warstwa śniegu. Stanął więc piętro niżej i przez otwarte okienka niczym hejnalista z wieży kościoła Mariackiego w Krakowie zagrał uroczystą melodię własnej kompozycji. Brzmiało to jak utwór stworzony specjalnie na życzenie miłośników festiwalu Warszawska Jesień, ale nagrodziliśmy go oklaskami. Bawiliśmy się do drugiej. Gwóźdź miał rację. To był bal jak na Titaniku. Tej nocy nie zaprzątałem myśli sprawami tajemnic zamku i chyba wszyscy to odczuli, bo zabawa była przednia mimo rezerwy, jaką zachowywałem w stosunku do naszych zagranicznych gości. Za oknem świstał wiatr, śnieg zacinał i jak werble wystukiwał rytm na szybach. Prawie cały ten czas spędziłem z Marion. Na koniec panowie odprowadzili panie do ich pokoi, ja poszedłem się przebrać i następnie udałem się do kotłowni, by porządnie napalić w piecu. Wrzuciłem do paleniska dużo drewna, ustawiłem temperaturę i wróciłem do siebie. Zadbałem o ciepło w moim pokoju.
Wykąpałem się i zanurzyłem w śpiwór. Nie zdążyłem zasnąć, gdy uchyliły się drzwi i do środka weszła postać z czymś długim i cienkim w dłoni, czymś, co wyglądało jak nóż. Leżałem w bezruchu, a cień zbliżał się do mnie i gdy stanął przy łóżku i pochylił nade mną, zapaliłem lampkę. To była Marion ze świecą w dłoni. Przebrała się w pidżamy frotte. Chciałam przy świecy spędzić z tobą jeszcze jakiś czas, wyjaśniła. Wstałem, odnalazłem w pokoju świecznik. Zapaliłem świeczkę i zgasiłem lampkę. Usiedliśmy na łóżku twarzami do siebie, oparci o drewniane wezgłowia, okryci tym samym śpiworem i kocem. Rozmawialiśmy jeszcze godzinę, wspominając dziecinne lata, jedząc tabliczkę czekolady, jaką miałem w plecaku i jak ognia unikając tematu Norwega. Nie pamiętam, które z nas zasnęło pierwsze. Spało mi się wspaniale, a obudziło mnie silne potrząsanie za ramię. Nad łóżkiem stała rozhisteryzowana pożyczka. Panie Pawle, krzyczała. W przeciwległym kącie łóżka poruszyła się Marion i nastolatka spojrzała na nią podejrzliwie. Co się stało? Zapytałem, przecierając oczy. Kocioł, kotłownia nie grzeje, usłyszałem. Co? Kaloryfery są zimne, woda w kranach zamarzła. Błyskawicznie zerwałem się z łóżka. Nie bacząc na obecność kobiet, przebrałem się w normalny strój i wybiegłem na korytarz. Od razu poczułem chłód. Zerknąłem na zegarek. Była jedenasta godzina nowego roku. W łazience na pierwszym piętrze zobaczyłem, że rury były pokryte szronem. Nie udało mi się nawet przekręcić kurka. Każdy mój oddech odznaczał się kłębami pary, a lustro nad zlewem zniknęło pod lodową mozaiką. Gdzie jest Norweg? Wrzasnąłem. Pobiegłem przez ganek do pokoju zajmowanego przez obcokrajowców. Bez pukania wkroczyłem do środka. Przywitał mnie Morgan, który bezceremonialnie rzucił się na mnie z pięściami. Byłem tak wzburzony, że nie wdawałem się w potyczkę, tylko po uniku wyrzuciłem Szkota na korytarz i zatrzasnąłem drzwi od pokoju zajmowanego przez Norwega. Coście zrobili? Krzyknąłem na Jarla siedzącego w fotelu, owiniętego w koce i kołdrę, popijającego herbatę, która była przygotowana w termosie. Niech pan się tak nie denerwuje, próbował mnie uspokoić. Niech pan oszczędza energię. Na zewnątrz jest minus trzydzieści stopni. Jest zawieja śnieżna, a zaspy wokół zamku uniemożliwiają, żeby ktokolwiek stąd wyszedł i zszedł do doliny. Te narty w kącie, to jedyne całe na tym zamku. Wskazał dwie pary stojące w kącie pokoju. Przez radiostację nie wezwie pan żadnej pomocy. Oczywiście wszystkie szkody zostaną zrekompensowane panu Żelaznemu. Jak pan sobie wyobraża nasze przetrwanie w takich warunkach? Wezmę to, na czym mi zależy, i rozstaniemy się. Wziąłby pan bez próby zamrożenia nas wszystkich. Czy aby na pewno? Bez słowa odwróciłem się, Wyszedłem trzasnąwszy drzwiami i zszedłem do kotłowni. Po drodze minąłem zdezorientowanych mieszkańców zamku. Marion przyłączyła się do mnie. Podłoga w piwnicy była jednym wielkim lodowiskiem. Drzwi do pomieszczenia z piecem otworzyłem po odstukaniu łopatą lodu, który zamroził wejście. W środku zobaczyłem, że piec miał wyłączone palenisko i uszkodzoną rurę, którą dopływała woda do podgrzania w piecu. Jednak cienki strumień wody wciąż się wylewał, wprost na zgromadzony opał. Ale nas załatwił, szepnęła Marion. Ciekaw jestem, po co przyszłaś do mnie w nocy? Czy nie po to, żeby nie zamarznąć i żeby Morgan mógł swobodnie działać, gdy ja będę zajęty? Marion zbladła, a potem poczerwieniała ze złości. Po chwili jednak opanowała się. Nie, odpowiedziała. Zakręciłem zawór doprowadzający wodę do kotłowni. Bez słowa podałem jej kilka szczap drewna. Pojęła, o co mi chodzi i powędrowała na parter. Szybko ustawił się łańcuszek mieszkańców i w ten sposób uratowaliśmy część zapasów drewna przed kompletnym zamoknięciem. Następnie wyłączyłem agregat, bo uznałem, że musimy oszczędzać paliwo, a prądu zgromadzonego w akumulatorach na razie nam wystarczy. Przez okno na pierwszym piętrze wyjrzałem na dziedziniec. Rzeczywiście, jakakolwiek wyprawa do Doliny bez nart nie miała sensu. Śnieg sięgał do połowy wysokości bramy. Prawie kompletnie zakrył okna na parterze. Co teraz zrobimy? Zapytała mnie Pożyczka. Zabierzcie kołdry, koce, śpiwory, najpotrzebniejsze rzeczy osobiste i zanieście to wszystko do kuchni. Tam rozpalimy ogień w piecu i przeczekamy mrozy. Mamy co jeść i na razie czym palić. To jakoś przetrwamy. Z chłopcami zacząłem nosić opał, a dziewczyny zajęły się przygotowaniem wygodnych miejsc do spędzenia mrozów. Kiedy po dwóch godzinach w kuchni zrobiło się ciepło, a każdy półleżał w legowisku, Kasia przypomniała sobie o obcokrajowcach. Co z Jarlem i Morganem? Zapytała. Czemu tu nie przyszli? Milczałem, a Marion wystąpiła jako mój rzecznik, opowiadając o moich podejrzeniach. Powinniśmy ich skazać na banicję, stwierdził Gwóźdź. Zwiewajmy stąd, zaproponował Puzio. To niemożliwe. Kasia pokręciła głową, w czym wtórowała jej Różyczka. Tak świetnie razem się bawiliśmy. Nieprawdopodobne. Pożyczka była wystraszona. Niestety, to prawda i jesteśmy więźniami tych panów, powiedziałem. Nie mamy wyjścia i musimy czekać, co zrobią. Znajdą to, po co przyszli i sobie pójdą. Możemy tylko się modlić, żeby to stało się jak najszybciej. Właśnie, że nie. Do kuchni weszli Jarl i Morgan. Obaj ubrani byli w ciepłe kurtki, czapki z nausznikami, jak turyści na górskiej wycieczce. Wyglądali na zadowolonych z siebie. Bardzo mi przykro to mówić, ale to, co pan Paweł mówi o mnie, jest prawdą, chociaż niepełną. Jarl usiadł na stole pośrodku kuchni. Interesuje mnie znalezienie pewnej rzeczy i to wszystko. Wścibstwo i upór pana Pawła zmusiły mnie do podjęcia radykalnych kroków. Obiecuję, że wszystkie szkody pokryję z własnej kieszeni właścicielowi zamku, którego zobowiążę, by także zrekompensował wszelkie straty swym młodym pracownikom. To była marchewka, a co będzie kijem? Wychrypiał spod kołdry Gwóźdź. Kijem będzie układ, odpowiedział Norweg. Jak długo tu wytrzymacie? Ile czasu wytrzymacie z tym zapasem opału? Możemy palić meble, zauważył Gwóźdź. Skąd weźmiecie wodę? Ze studni. Można ją czerpać w piwnicy, wyjaśniłem. Świetnie, ale ile czasu tak wytrzymacie? Jarl uśmiechnął się. Dzień, dwa, trzeciego będziecie chcieli zejść do doliny. Ilu z was da radę tam dojść przez te zaspy? Pan Paweł, Marion. Ktoś jeszcze? Z Morganem mamy narty, na których zejdziemy w kilka godzin i wyjeżdżając z Polski powiadomimy kogo trzeba o waszej sytuacji. Czego pan oczekuje w zamian? Zapytałem. Pańskiej pomocy. Nie, odpowiedziałem. Trudno. Jarl z rezygnacją wzruszył ramionami. Norweg i Szkot wyszli z kuchni. Słyszeliśmy ich kroki nad głową, jak szli do wschodniego skrzydła. Czemu pan się nie zgodził? Zdziwiła się Różyczka. Bo są w tak samo krytycznej sytuacji jak my, tłumaczyłem. Mają narty, ale i tak nie dadzą rady zejść do doliny, bo śnieg jest za miękki. Skoro chcą mojej pomocy, to znaczy, że sami nie potrafią odkryć skrytki z tym, co ich tu interesuje. Chłopcy, weźcie puste naczynia. Idziemy po wodę. Wstałem, Gwóźdź i Puzio zrobili to samo. Wzięliśmy wiadro, kilka pustych butelek, garnek i czajnik. Bez trudu przeszliśmy do piwnicy, na której końcu słychać było stukot, gdy Jarl i Morgan buszowali w zasypanych gruzem częściach piwnicy. My przez okienko wyciągnęliśmy wiadrem na łańcuchu wodę ze studni. Nabraliśmy jej do naszych naczyń i wróciliśmy do kuchni. Wspólnie przygotowaliśmy posiłek, termosy z herbatą i kawą. Około czternastej najedzeni, zaopatrzeni w ciepłe napoje zanurzyliśmy się w swoich kocach i kołdrach i leżeliśmy. Co jakiś czas ktoś dokładał szczapy do ognia, ale wciąż panowało milczenie przerywane tylko trzaskami w piecu i łomotem w piwnicy. Obserwowałem zmęczone i wystraszone twarze młodych ludzi, zabarwione przez blask ognia na pomarańczowo. Zastanawiałem się, na ile mogłem ufać Marion, bo kto wie, Czy Jarl nie zostawił jej wśród nas jako szpiega? Różyczka próbowała włączyć radio, ale ono nie działało. Termometr za oknem rozsypał korale rtęci z pękniętej rurki. Po zmroku zjedliśmy kolację, przygotowaliśmy kolejne porcje herbaty. Wtedy z niepokojem zauważyłem, jak szybko skurczył się nasz zapas opału. Była go zaledwie połowa tego co w południe. W takim tempie mogło go starczyć najwyżej do końca jutrzejszego dnia. Czy rzeczywiście mieliśmy zacząć palić meble? Do tego Puzio i Pożyczka zaczęli kaszleć, a Kasia, która nie miała stetoskopu i nie mogła ich dobrze zbadać, jedynie ze smutkiem pokręciła głową. Podała im porcję wapna i witaminy C z apteczki. Milczenie współtowarzyszy mnie przygnębiało. Pójdę do nich, powiedziałem wstając. Jarl miał rację, długo tu nie wytrzymamy. Moja decyzja została przyjęta z ulgą. Marion postanowiła pójść ze mną. Zdziwiona przyglądała się, jak do chlebaka wkładam kilka rzeczy, biorę liny i latarki. Odnaleźliśmy Jarla i Morgana w sali balowej przy kominku, w którym buzował ogień. Oni nie mieli skrupułów przed paleniem mebli. Witam sąsiadów. Jarl wzniósł w naszą stronę szklaneczkę whisky. Co was do nas sprowadza? Może szklaneczkę czegoś na rozgrzewkę? Morgan, bądź tak dobry. Przyszedłem się dogadać, odpowiedziałem. Nareszcie, Jarl uśmiechnął się zadowolony. Siadajcie państwo i mówcie. Po pierwsze, Morgan idzie do kuchni. Stawiałem swoje warunki. Nie chcę go mieć za swoimi plecami, a wolę, żeby pilnował moich przyjaciół i chronił przed jakimkolwiek nieszczęściem. Zgoda. Jarl kiwnął głową. Po drugie, da pan słowo honoru, że nikomu tu nie spadnie włos z głowy, bez względu na to co się stanie, kontynuowałem. Zgoda. Po trzecie, pan zabierze tylko pas i będę pana ścigał jako zwykłego złodzieja, obiecałem. Po czwarte, po zejściu do doliny sprowadzi pan tu pomoc. Zgoda. Uśmiechnął się Jarl. Słowo, że dotrzymam warunków. Kiedy zaczynamy poszukiwania? Możemy od zaraz, tylko wymownie spojrzałem na Morgana. Morgan, mój drogi. Jarl zwrócił się do Szkota. Będę ich pilnował jak własnej rodziny, przyrzekł Szkot. Po chwili Morgan wziął kilka swoich rzeczy i wyszedł. Co teraz? Zapytał Jarl. Możemy napić się whisky, bo trzeba jakoś doczekać, aż zgaśnie ogień w kominku, odpowiedziałem.